To jednak jest coś zupełnie innego.
To nie może czekać, chcemy podzielić się z wami.
Chcielibyśmy Was lepiej poznać, naszych słuchaczy, słuchaczki, widzów.
Nie bardzo często byli zdziwieni, że kurde, to ty!
Gdy zaczęliśmy z Wami rozmawiać, to dowiadujemy się rzeczy, o których wcześniej nie myśleliśmy w ogóle.
To dawaj.
Cześć, witamy w Nerd Management. Tutaj Krzysztof Rakowski.
I Paweł Rekowski.
Nasz dzisiejszy odcinek będzie taki trochę bardziej skoncentrowany na nas, na Nerd Management, bo jesteśmy teraz w trakcie z Pawłem fajnej inicjatywy, którą sobie wymyśliliśmy. A co konkretnie? Chcielibyśmy Was lepiej poznać, naszych słuchaczy, słuchaczki, widzów, dowiedzieć się, co jest dla Was ważne, co Was interesuje, w jaki sposób możemy Wam pomóc i odzywamy się do tych z Was, którzy są aktywni, którzy z nami się komunikują, ale też sobie tam podglądamy, kto nas obserwuje w mediach społecznościowych czy w naszym newsletterze. Rozmawiamy z Wami, dowiadujemy się różnych ciekawych rzeczy.
Tak, ten odcinek jest nietypowo udostępniony, ponieważ treści nasze udostępniamy co 2 tygodnie. Teraz wpadamy z tym bonusem, bo stwierdziliśmy, że nie, to nie może czekać, chcemy podzielić się z wami, ponieważ spotykamy bardzo sympatyczne reakcje z drugiej strony. Kiedy dzwonimy do was, zaczynamy rozmawiać o tym, co w Nerd Management wam się przydaje, co byście chcieli, czego wam brakuje, jakie problemy aktualnie macie. To są naprawdę super rozmowy, super wartościowe dla nas, dla was mam nadzieję też, żeby się wymienić doświadczeniami, poznać się, no i żeby widzieć, kto jest po tej drugiej stronie ekranu, bo nagrywamy już 4 lata, praktycznie leci czwarty rok Nerd Management, mamy już tam 120 parę odcinków, już prawie 130 podchodzi. Byśmy bardzo chcieli poznać was lepiej, dlatego też tutaj wrzucamy maila, pod którego możecie się odezwać, czyli kontakt@nerd.management, jeżeli chcecie pogadać, a my się jeszcze jakimś cudem do was nie odezwaliśmy, to zapraszamy do kontaktu. Możecie śmiało napisać, że chcecie pogadać o tym, co u was, niezależnie na jakim etapie jesteście. To jest ważne, bo naszych widzów mamy różnych, od specjalistów, przez świeżych liderów, po doświadczonych liderów, co nas bardzo również cieszy. Z przyjemnością porozmawiamy o waszych problemach, które macie w aktualnych firmach, w waszej karierze.
Czego się dowiadujemy, bo to też jest dla nas ciekawe, że gdy zaczęliśmy z Wami rozmawiać, to dowiadujemy się rzeczy, o których wcześniej nie myśleliśmy w ogóle, czyli na przykład jaki jest charakter firm, w których pracujecie.
Czy to są firmy, które mają własne produkty, czy to są na przykład jakieś software house'y, czy to są jakieś agencje interaktywne, czy to są w ogóle firmy, które mają jakieś całkowicie inną branżę, inną działkę, a ten dział IT to jest tam na przykład taki, no, supportujący jakiś główny biznes. To, co czasami słyszymy, to to, że tematy, o których mówimy, Was inspirują, wprowadziliście jakieś nowe metody, nowe sposoby działania, na przykład dużo słyszymy o learning planach i o rozmowach 1 na 1, więc bardzo, bardzo się z tym cieszymy. Ale na przykład słyszymy, że niektórzy z Was potrzebują takich bardzo podstaw, takich konkretów, co zrobić, jeżeli zostanę liderem. I pierwsze na przykład 90 dni mnie jako lidera nowego, osoby, która zmieniła się ze specjalisty właśnie w świeżo upieczonego menedżera. Więc dużo się dowiadujemy tego, jakie tematy są dla Was ciekawe, no i jaki jest charakter Waszej pracy. I myśleliśmy o tym z Pawłem, no, że można by zrobić ankietę, rozesłać w newsletterze, gdzieś tam wrzucić i ludzie by wypełnili i byśmy zobaczyli. No i może by się tak wydarzyło, ale to jednak jest coś zupełnie innego, kiedy rozmawiamy z żywym człowiekiem i dowiadujemy się jakichś konkretów.
No, z naszych doświadczeń to może też niekoniecznie by się tak wydarzyło, bo tutaj też chcemy was zachęcić do tego, że no my naprawdę jesteśmy po drugiej stronie. Wiele osób, z którymi rozmawiałem, podzieliliśmy się trochę. Krzysiek zaczął pisać do ludzi z newslettera, z maila, ja pisałem do ludzi z LinkedIna. To ludzie na LinkedInie bardzo często byli zdziwieni, że kurde, to ty! A ja tutaj ludzie są przyzwyczajeni, że tu pisze jakiś bot, który zaraz podsyła jakieś rzeczy do sprzedania, garków, kursów czy innych bzdur, które są nikomu niepotrzebne w sposób maksymalnie nachalny, więc tak, to my jesteśmy po drugiej stronie, żywi, <laughs> to nie jest awatar AI wygenerowany, jesteśmy po drugiej stronie żywi i z przyjemnością z wami pogadamy, właśnie po to, żeby lepiej się poznać, poznać wasze problemy, no bo jednak robimy to po części też dla was i robimy to dla siebie, żeby się wiedzą podzielić, oddać społeczności to, czego my żeśmy się nauczyli w branży. No ale jeżeli już jesteście po tej drugiej stronie, to fajnie z wami pogadać, więc też śmiało zachęcamy do tego, żebyście pisali komentarze. My na te komentarze odpisujemy, żebyście pisali do nas na LinkedInie, czy pisali do nas w mailach. Możecie śmiało odpisywać na te newslettery, my te maile odbieramy, czytamy osobiście, nie mamy sekretarek, które to przemielają, przerzucają, więc jeżeli do nas napiszecie w tym momencie, to jesteśmy po drugiej stronie, odpiszemy, damy znać, jeżeli możemy, to pomożemy, a może sami się od was czegoś nauczymy, bo też bardzo chętnie my się uczymy cały czas z waszych doświadczeń. To nie jest tak, że my jesteśmy tutaj, nie wiem, alfą i omegą, nerdem i menedżerem, <laughs> więc byśmy bardzo chcieli też poznać wasze doświadczenia, wasze problemy, no bo każda firma jest inna z tego, co widzimy. I coś, co też jest ciekawe, że w niektórych sytuacjach, kiedy my się zastanawiamy, czy dana treść, dany odcinek to jest już tak podstawowy, to takie podstawy podstaw, przecież wszyscy to wiedzą, po czym się okazuje, że nie, <laughs> że właśnie ludzie tego nie wiedzą, że ludzie tego potrzebują i to jest dla nas bardzo, bardzo istotne.
No właśnie, i to jest ta rzecz, która jest ważna, że zbieramy od Was pomysły.
Od razu możemy je przedyskutować, jeżeli właśnie rozmawiamy sobie na żywo. Liczymy na to, że będziemy mogli przygotowywać dla Was materiały, czy to kolejne odcinki, czy może w jakiejś innej formie materiały, które po prostu Wam konkretnie pomogą w Waszej pracy, pomogą Wam być lepszymi menedżerami, czy też na przykład rozwijać tę ścieżkę kariery dalej, no bo każdy z nas by chciał, żeby ta kariera się dalej rozwijała. Oczywiście kolejna rzecz, która jest ważna, że też dostajemy trochę uwag, co moglibyśmy robić lepiej i też będziemy je wdrażać sukcesywnie. Niektóre już teraz wdrożyliśmy, może zauważycie w tym odcinku. Inne będziemy sukcesywnie wdrażać, więc też jesteśmy mega, mega wdzięczni za wszelkie, nawet jakieś drobiazgi, że coś słabo wygląda, słabo słychać. Też dostajemy takie informacje, że nie wiem, w jakim odcinku dźwięk był nie taki jak trzeba, czy tam kamera była źle ustawiona, czy coś było nie tak. To też jest dla nas bardzo ważne, bardzo wartościowe. Prosimy, piszcie do nas w jakikolwiek sposób chcecie, no i będziemy oczywiście to brać pod uwagę, dopisywać do naszej listy.
Także przypominamy jeszcze raz maila kontakt@nerd.management, jest mail bezpośrednio do nas, złapiecie nas też na LinkedInie, ale również w komentarzach na YouTubie pod naszymi filmami możecie pytać, rozszerzać tematy. To są miejsca, gdzie my jesteśmy, które śledzimy, obserwujemy i tam nas znajdziecie, jeżeli chcecie pogadać o swoich tematach, podzielić się z nami wnioskami. Super, dawajcie znać na maila, żebyście chcieli pogadać i będziemy się odzywać, a równolegle też sami będziemy do was pisać, więc jeżeli napiszę do was czy ja, czy Krzysiek, to jesteśmy my, to nie roboty, nie automatyzacje, nie AI, to jesteśmy my, my chcemy naprawdę z wami pogadać i to jest nasz plan na ten rok, żeby was poznać lepiej.
A żebyście wy mogli nas poznać lepiej i byli na bieżąco, to zapraszamy do zapisania się na nasz newsletter na stronie nerd.management/newsletter. Wtedy będziecie na bieżąco, będziecie dostawali informacje o tym, co robimy w co drugi wtorek o 8:00.
To tyle, trzymajcie się i do zobaczenia za tydzień wyjątkowo. <laughs> Jest to odcinek bonusowy. Nara, pa!
Cześć!